Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do Assassin's Creed 3 u mnie na kanale. Jesteśmy dalej w Bostonie i ostatnio po paru misjach głównych myślę, że przyszła pora na właśnie pozajmowanie się troszeczkę wątkami pobocznymi. Więc wiemy coś o tym dziwnym, wielkim stworzeniu, niby krakenie, które poluje na żeglarzy.
You seen the serpent? You bet your arse I seen the serpent.
Okej.
You seen the serpent? You bet your arse I seen the serpent. Thing was horrifying. Where was it? Just out.
No, czy możecie kurwa gadać? No, totalnie mnie widzą, nie? Okej, dzięki gro. Bo wiem to, że muszę się chować przed cywilami, nie?
You seen the serpent? You bet your arse I seen the serpent. Thing was horrifying. Where was it? Just out past the breakwater. Came up to the surface to have a look, then plunged right back down again. The parts I saw was 30 feet. Who knows how much remained underwater?
Okej. Dziwne dziwności, co?
Jack say there's an old man that's always around when the beast appears.
Jack say a lot of things.
But this be one, I believe. They say he commands the thing.
Okej, jakiś tajemniczy Jack.
Some old man ordering a kraken about. What a bunch of...
Dunno, mate. A lot of men I trust spin the same yarn.
Okej. Czyli zawsze jest jakaś osoba zamieszana, nawet w dziwnego, mistycznego potwora, tak? Nie żebyśmy na co dzień nie kombinowali z artefaktami poprzedniej cywilizacji, więc nie żeby nagle stwór morski wydawał się czymś niemożliwym.
You hear the serpent we are The old thief's buried not far from here, under a blight. Good riddance. That old fellow people said called the Kraken bought the farm not long ago. Nobody's seen the beast since.
So it was true then.
Didn't say that. Maybe you could ask his widow. She won't leave his grave.
Okej. Czy jest wdowa po gościu, który niby przyzywał Krakena, tak?
You come to pay your respects. You're the first. He didn't have many friends. People just didn't understand. He was a good trader, a good husband. I never wanted for anything.
Okej. Wow. I tyle, tak? I to, nie wiecie, nie wiem, zagadka rozwiązana, tak? I tyle, czy coś ten deseń. Znaczy w sensie ta krótka rozmowa na temat zmarłego męża tej pani w jakikolwiek sposób naprowadziła Connora na to, co robić dalej z własnym życiem, tak? No okej. Okej, tutaj będziemy mieli po drodze akcję wyzwolenia. Oraz... Okej. Co ja tutaj widzę? Akcja wyzwolenia oraz właśnie rozwiązanie tajemnicy potwora.
What's with the fancy outfit?
No, już. Go. Uwalniam cię. Co prawda nie było dźwięku z jakiegoś powodu, ale jesteś uwolniony. Doceń to. Dobra, sprawdzimy więc warsztat tego pana. Niezależnie, czy mamy zgodę jego żony, czy nie. Ale i tak sprawdzimy. I zobaczymy, co tak naprawdę ukrywa się za tym rzekomym potworem. No i proszę, już chyba to widzimy. Skafander do nurkowania, co? Jakiś bardzo prototypowy, pierwotny skafander do nurkowania. No i w ten sposób rozwiązaliśmy zagadkę potwora morskiego. Dobra, co my tu mamy? O, no dobra, no to lecimy teraz dalej w tą stronę, prawda? Nie ma na co czekać. A na szczęście mam akurat tutaj szybką podróż otwartą. Tak, pochodziłem trochę po tych obstawionych tunelach i pootwierałem kilka bram. Jest to wkurzające w diabły, bo z jakiegoś powodu Connor nie biega swoim normalnym tempem w podziemiach, tylko sobie tak bardziej truchta, a te tunele ciągną się kuźwa po prostu grubymi kilometrami. Nie, Connor, nie, nie parkour, tylko biegnij po prostu. Okej, mamy wejść do środka. Bo ja też podoba mi się po prostu randomowość tego, gdzie możemy wchodzić, a gdzie nie. Wiecie, część jest totalnie nie do zwiedzenia, ale inne miejsca możemy wchodzić bez problemu. Na przykład do karczm. Niezidentyfikowany obiekt latający, czyli tam Unidentified Flying Object, czy jak się tam mówi. Po prostu UFO. UFO.
The first time I saw the light was back in Boston. I was trading my biggest take of the season when the fire rose behind Beacon Hill.
Wygląda to, że za każdym razem opada na to ten sam gość, nie? Żeby nie było.
Went straight up in the night sky, past the moon. Then it was gone. I wasn't alone. Those next to me had their heads cocked the same, craned as far back as it could go, mouths agape. Couldn't tell you what it was, but I can tell you it wasn't of this earth.
Okej, czyli ta zagadeczka UFO, tak? Generalnie domyślacie się, dokąd to wszystko zmierza, prawda? Aczkolwiek jest jeden fajny twist na końcu. Generalnie mamy gościa, który wygląda już po prostu jak asasyn, tyle, że po prostu zastąpić mu kapelutek kapturem i mamy asasyna w wypisz wymaluj. Tak, to nasz kontakt. Pogadajmy z nim tym razem.
So you're the lad. Neighborhood could use more men of action like yourself.
My name is Connor.
That's a lovely name for a man from Wales. What's your real name?
Ratonhaketon.
A strong name. You should use it.
To bardzo randomowa kwestia.
Mine's Duncan. Plain as they come.
If you've the time to spare, I'd urge you to keep on doing what you're doing. This infernal gang needs to be stopped.
No to zawsze są takie...
The work is bearing fruit, my boy. And I'm close to figuring out who's orchestrating this ugly symphony.
Zawsze takie trochę suche, puste dialogi.
But something's got people spooked beyond the usual gang stuff. Odd. Anyway, keep on it.
Okej, dobra. Myślałem, że będzie jakieś takie fajniejsze wprowadzenie jednak. No ale no widzę, że się przeliczyłem jak zwykle co do tej gry. Dobra. I teraz gdzie... Jezu Chryste. A! Mapa zło. Gdzie nas jeszcze nie było i gdzie może być coś? Obstawiam ten obszar. Jest całkiem pusty. Trzeba iść go pozwiedzać. Zapewne tutaj będzie jakaś akcja wyzwolenia. Przyzwiemy sobie koniulca. Znowu randomowa muzyczka z karczmy w menu. Au. Dzięki koniu. Jebaniec. No właśnie, wyślemy naszych tutaj młodych, wiernych asasynów na misyjki. No, tego gościa trzeba kurwa wytrenować koniecznie. Nie, nie, Connor, zostań na koniu. And let's go. Nie, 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 nie w strażników. Tak, wiecie, jakby nie dość, że słabo się jeździ konno w tej grze, to jeszcze klatkowanie gry tutaj bardzo nie ułatwia. Generalnie muszę przyznać, że co do jakby wiecie samego Asasyna Trójki, to jak zwykle tutaj bardzo mocną stroną tej gry jest klimat, bo to jest, żeby nie było pierwsza, coś o czym już mówiłem, ale wypowiem się jeszcze raz, bo why not w sumie, bo i tak nie mam nic ciekawszego do mówienia póki co. To jest pierwszy Assassin's Creed, gdzie zamiast hopsać po dachach, chciałem głównie chodzić ulicami, bo klimat, bo handlarze wszędzie i to jest takie gęste po prostu wszystko. Czekajcie chwilę, swoją drogą, może podejdźmy do tego w miarę w sumie logicznie, mam też mapę odbijania. Okej. Tu mamy... E? Czekajcie, co? Coś się zarąbałem chyba. Tak właśnie, klimat jest tak okrowy znowu. Jest tak gęsty, naprawdę. Nie mam pojęcia, co tutaj się zmieniło. Może to właśnie kwestia tego, że tych ludzi jest trochę więcej na tych ulicach. Może dlatego, że one są szersze, gęstsze, może nieco bardziej w cudzysłowie, bardziej współczesne. Nie wiem, jakieś takie bliższe się wydają. To naprawdę tworzy to bardzo fajny klimat. Wiecie, to już nie takie małe kanaliki jak w Revelation czy Brotherhood, gdzie po prostu przeciskaliśmy się między tymi ludźmi. Teraz to normalne, bardziej współczesne ulice, na których coś się dzieje, wiecie, o powóz właśnie jechał, nie? To jest całkiem spoko.
Give me all your coin, you know how.
Okej, dobra, czyli mamy tutaj nękanego handlarza. Teraz jakby to...
You bastards!
Pay up. Before I piss off. You want to catch a beating, get close. Keep moving, mate.
Czekajcie, czekajcie. O. Serio? Brawo, Connor!
You won't catch him. Leave off him.
That nuisance for good you did. Very grateful. These thugs think they own the neighborhood.
Super, ja muszę teraz zabić tych gości, więc no. A, te animacje są takie zajebiście płynne. Dobra. Spadajmy stąd. Dobra, część już w dzielnicy odbita. Zostało nam jeszcze jedno coś gdzieś do zrobienia. Jeszcze jedni handlarze do nękacze handlarzy do powstrzymania. Wypadałoby zerwać gdzieś list gończy, który powinien się tutaj zespałnić. O, właśnie, na przykład ten. Pyk. Sayonara. Jesteśmy czyści. Dobra, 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 dobra. Zapewne gdzieś tutaj będą ci handlarze. Jak widać, trzymają się portu i tutejszych właśnie kupczyków. Więc powstrzymamy nękaczy. Zagadamy sobie z Duncanem. On dołączy do naszej kochanej bandy. I z wyzwaleniem póki co będziemy mieli spokój. Wow, co się dzieje z waszymi gazetami i czemu stoicie tuż koło siebie w ogóle? To trochę dziwne. Tak, a potem jak skończymy z wyzwalaniem, przeskoczymy sobie do osady, bo w międzyczasie, między odcinkami odwiedziłem osadę, żeby coś tam sobie pokraftować. I tak nic z tego nie wyszło. I zauważyłem, że mamy tam parę znaczników misji, tak więc będziemy mogli coś tam podziałać. Dobra, i tam musimy znaleźć dupków, którzy męczą jakiegoś kupca. I zastosować tradycyjną asasyńską radę na wszystko, czyli wybić tych złych. No nie ukrywam, że mogliby się już zespałnić, nie? To znaczy, to jest akurat całkiem spoko, bo oni się aby zawsze spałnią w tym samym miejscu, więc jeśli raz ich przegapicie, wystarczy, o właśnie, wystarczy, że zrobicie kółko
Empty that purse. Give me all your coin, you know how this works.
i za chwil parę będą w tym samym miejscu.
You bastards!
Pay up. Piss off. You want to catch a beating, get close. Keep moving, mate.
Ej, naprawdę, o co chodzi z tym gościem?
You won't catch him.
Wow!
Leave off him.
Z drogi, z drogi, z drogi!
A, pięknie.
Good of you to try anyway. It's more than most do.
A weźmiemy sobie rekruta. Albo nie. O! So good! Jezu Chryste! Mój wewnętrzny sadysta cieszy się za każdym razem, jak widzę tego typu animacje, żeby nie było, nie? Kto mnie wielce widzi? Kto mnie widzi? Nikt mnie kuźwa nie widzi. Nic mi nie zrobicie. Nic tam nie macie, gnoje. I sayonara. To jest fajne, ruchoma kryjówka. Tego nie było. I o się nie mylę, potem już nie będzie ponownie. Widzę, że mimo tego, że nie wiedzieli, że jestem w środku, to i tak taktycznie poszli za mną, nie? Tak, żeby nie było. Okej, nasz konwój powrócił. Dobra, lecimy z powrotem do Duncana. Zobaczymy, czego on będzie sobie od nas chciał. Czy mogę się tutaj teleportować? Nie, nie mogę. A mogę teleportować się tu. Co zabija sens tego punktu szybkiej podróży, który można odblokować 5 metrów dalej, ale <laughs> logika. Dobra, dobra, gro, już idę pomówić z moim kontaktem w dzielnicy, nie panikuj. Tak, od razu się jakby ikonka zmienia, więc możemy tutaj bez problemu. I tak, i teoretycznie Duncan ma tutaj bardzo fajną zdolność jako asasyn. Coś innego, coś, co na papierze wygląda mega przydatnie, ale w praktyce jak zwykle, no, wiecie. You know.
Ah, Connor! Your work procedure. Now it's time to finish the job. I'm told this chap just materialized from the ether and nobody has the stones to, challenge him. Until now. But we'll need a gang of our own. Fight fire with fire.
About time we did something about those brutes. I want in.
Good on you. That's one for the lads. Come on, let's gather the rest.
Bar's closed. Get out!
Okej, najwidoczniej szukamy jakichś trepów do gangu, czy coś takiego. Nie wiem, nigdy te misje nie są zbyt dobrze zarysowane.
Zaczekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu mamy osoby do uwolnienia, o ile się nie mylę. Tu kawałek dalej w sensie. I żeby te osoby uwolnić, będziemy potrzebować, przynajmniej w teorii, zdolności Duncana. Czyli ochroniarza, o ile się nie mylę, tak się nazywa ten skill. Dobra, no i mamy okrąg poszukiwania, nie? No to mówicie, musimy się pewnie skradać, nie? Ale nie, nie musimy się skradać, możemy wejść tam niczym boss. O właśnie, ochroniarz. Przytrzymujemy, przyłączamy skillsa na ochroniarza. Wzywamy. Przychodzą nasi dwaj koledzy w postaci Duncana i Stefana. No do mnie, przyjaciele, do mnie, do mnie, do mnie. I teraz zrobimy taki myk. Mianowicie idziemy niczym bossowie. Teraz... O! Jeśli ktoś nas zauważa, to nim oni zdążą podnieść alarm, to Duncan i drugi asasyn usuwa drania. Aczkolwiek jak widać działa to jak działa, bo... No. Pożyczam. Na wieczne nieoddanie. Bardzo ładnie. A myślałem, że będę miał to jakieś ładne wejście. No tam mamy trójkę, tak? I wszyscy wykonują synchro obrót głową. Wow, naprawdę zajebista robota. Myślałem, że tak zrobię jakiś synchro czy coś.
He was a Templar.
What, like the Knights Templar? Jesus. I thought they were a spook story.
They are very real.
I'll take your word for it, lad. Well, it's been a real pleasure. If ever you need a hand in whatever it is you're up to, I'm your man.
I widzicie, i to jest ten problem. Gościu dosłownie powiedział, że o, no templariusze, obojętnie. Okej, mogę się ponapierdalać, ale you know, niekoniecznie. Templariusze, jakieś tam zbiry, spoko. Wiecie, to jest bardzo nieklimatyczne. Dobra, dobra, całe tutaj wiadomo wysłanie. Na szczęście przynajmniej wysyłanie jest tutaj teraz bardzo uproszczone. Więc po prostu klikamy, wysyłamy, nie ma tu jakiegoś doboru ludzi czy coś takiego.
Teraz po prostu, wiecie, zrobię to już na automacie, bo nie boję się, że ktoś mi umrze. Wysyłamy i tyle, jak się uda, to się uda, jak nie, no to o nie, nie będę miał asasyna przez kuźwa, nie wiem, przez minutę czy coś takiego, nie? Jezu Chryste, tylko nie to, tylko nie asasyn przez minutę. Dobra, lecimy sobie do osady Davenporta. Tak, generalnie tak, właśnie, szlaki handlowe, ponieważ są też szlaki handlowe morskie, tak, są, wiecie, te lądowe, są też morskie i to są właśnie te linie, są szlaki. I żeby te linie oczyścić, musimy powykonywać misje i tych misji nie będziemy robić, ponieważ one są po prostu głupie. Wiecie, idź, zniszcz ten statek, goń ten statek, chroń ten statek, płyń z punktu A do punktu B, nie dając się zniszczyć, wiecie, tego typu nudy. Zamiast tego będziemy sobie robić tutaj misję Templarów, ponieważ tutaj mamy coś wspólnego z tym nieprzyjemnym kapitanem statku na usługach Templariuszy, którego spotkaliśmy, kiedy naprawialiśmy Aquilę. Więc tym się na pewno zajmiemy. Aktualnie idziemy popomagać troszkę naszym osadnikom. A kolejny odcinek może zaczniemy sobie od misji morskiej nawet. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wszystko przed nami. A tak, możemy przy okazji oddać tutaj skrzynki, bo są właśnie te pucharki na mapie, o których już wam mówiłem. Skrzynki drewniane, skarby drewnianej nogi, które możemy wymieniać za jakby części mapy, gdzie znajdują się fragmenty skarbu kapitana Kidda. Tak więc no.
What do I owe this great honor, Captain?
The letters you speak of, what are they?
A właśnie.
Oh, now you want to know. Captain Kidd's letters, boy. He hid a great treasure somewheres and sent letters to 4 of his crewmen along with a strange piece of leather. If you find the men, you'll find the scallywag. It's that easy, 'tis.
May I see them?
Ha! You might be a captain, but you're not too bright, are you? I'll barter with them. You give me some trinkets I like, and I'll give you a letter. Building my own treasure cache, see?
Trinkets? Like what? Where?
<laughs> Use your imagination, Captain. There's interesting swag all over the frontier.
I to jest kolejna głupota, ponieważ jak nie wiemy, kim jest ten gościu, nie dowiemy się, czy służył pod kapitanem Kiddem, czy był jego kumplem, czy był jego wrogiem, rywalem, czy był jakimś randomowym gościem, który po prostu ma taką wiedzę. Co dla niego zbieramy? Nie wiemy. Zbieramy ciekawostki. Czy to są monety, skarby, klejnoty, artefakty, mapy? Nie wiemy. Ma to formę skrzyneczek.
What you got for me? Ah, you brought me some good pieces. That's worth a letter to be sure. Here you go, Captain.
No jeśli nie mylę i tak, żeby zdobyć właśnie... Żeby zdobyć całą mapę, całe właśnie położenie skarbu i tak musimy znaleźć chyba wszystkie.
Got some more? Let's have a look then. More keepers. Good on you. I'd say that's worth another letter.
Mówię, trochę tego pozbierałem. O, jeśli nie mylę, są 4 albo 5 misji chyba związanych właśnie z kapitanem Kiddem.
I will be back for the rest.
What you got this time? Let me see, let me see. If you've been trying to run a rig, I won't have it.
Okej, no i już się skończyło.
Find some more.
Tak, już się skończyło. No super. Dobra, i teraz co my tu mamy? Misja główna? A, co? What? What? Jak to misja główna jest tutaj? Czekajcie, what the... Oj, nie wiem, czy coś mnie nie bierze. To za często kicham, mam wrażenie. Okej, czy misję główną mam tutaj? Dobra, no to przy okazji porobimy sobie właśnie te wszystkie rzeczy tutaj. Mam gospodarstwo, mam tutaj misję osady. Gdzieś, żeby teleportować się w miarę dobre miejsce. Oczywiście, kurwa, dobrego miejsca w tym momencie nie ma. I tak, właśnie mówiłem, ja to wszystko będę zbierać między odcinkami, bo będę chciał do końca głównej misji zdobyć właśnie skarb kapitana Kidda. No to są po prostu fajne misje i tutaj się zobaczy. Dobra, weźmiemy sobie koniulca. Te misje osady warto wykonywać, bo to jakby ulepsza naszych osadników, wbija im poziomy, można wręcz powiedzieć. I im mają wyższy poziom, tym lepsze rzeczy mogą dla nas tworzyć. No i jest to... No jest to przydatne. Generalnie jest, no, przydatne. Rzeczy pokroju większy kołczan dla Connora, podwójna kabura, żeby nosić dwa pistolety przy sobie, więcej linek z hakiem, więcej trucizny, wiecie, tego typu pierdółki asasyńskie tradycyjne. No i lepsze miecze, tak, lepsze miecze i lepsze pistolety. Generalnie najlepszy ekwipunek w grze wyjątkowo nie kupujemy go w sklepie, tylko tworzymy sami właśnie przy pomocy naszych osadników.
Prudence!
Co się dzieje?
Connor!
Co tam, koleżko? Co działamy?
Thank God you are here. Prudence is missing. She went out to gather some things this morning and never returned. I'm worried sick.
O nie!
What if she's hurt?
I will find her.
Chill, brada, mamy to.
The dog might help track her down. He has a good nose.
Mamy psa?
Come on, boy!
Okej. Nie pamiętam, żebyśmy mieli psa.
He has been gathering evening primrose almost every night. She is obsessed with the oil it yields. That is all going to stop now. I don't understand why she wants so damn much of the stuff.
No ciekawe, nie?
Tak, idź za psem, w sensie za markerem na mapie, tak, żeby było wszystko precyzyjne. Odszukaj Prudence, no dobra. Czas na ten... O, proszę bardzo.
Connor, anything yet?
Tak, tak, nie musisz się drzeć, stoję koło ciebie.
Pick some here.
Okej, są kwiatki. Świeżo zerwane.
She can't be far. We should split up to cover more ground.
W sensie rozdzielamy się, żebym to ja zrobił wszystko, tak? A ty się będziesz opierdalać.
Prudence!
Oczywiście, że to my ją znajdziemy. Przecież to tak działa w grach. Fragment ubrania. Uciekała przed czymś. A, cheat! Jest za okręgiem, widzicie? Torba. Na coś ty trafiła, koleżanko? Oh shit! It's a bear! Jezu Chryste! Skąd niedźwiedź w tej dolinie? Typowo, przecież tutaj nie mam niedźwiedzi. Nigdy. Nigdzie. Skóra.
Thank you so much, Connor. Thank you. I don't want to think what might have happened if you had not arrived.
No, niedźwiedź by cię wpierdolił, to by się stało, głupia cipo.
I saw some primrose growing there and the bear just came charging at me.
Why are you gathering primrose?
Well, Warren and I have been trying to conceive a child for a long time now. I read that evening
Prudence!
Nie dowiemy się reszty historii, bo mimo tego, iż Connor wlecze się jak
Are you all right, my love?
I'll be fine.
diabli, to i tak dialog był przygotowany
Thanks to Connor.
Thank you, Connor.
tak, żeby trwał dłużej.
Once again.
Pokrótce zbierała to zielsko, bo chciała dzięki temu bo to rzekomo pomaga na płodność i tyle, no. Wiecie, co nie pomaga na płodność? Niedźwiedzie. I chodzenie samemu w nocy po lesie. To nie pomaga na płodność. Info potwierdzone. Okej, teraz mamy kukurydzę. Mam takie fajne poletko. Jezu, jakie to jest kuźwa klimatyczne, że wiecie, Connor idzie i rękami odpycha właśnie... No, wiadomo, właśnie kukurydzę, plony kukurydzy. Możemy sobie pogadać. To pogadajmy. Pogadajmy i zakończymy odcinek. Co tam? Czemu siedzisz na ziemi, staruchu?
Hello, Connor.
Hello.
Is something the matter?
No niedźwiedź ją kurwa zaatakował, coś się na pewno stało.
No, nothing that need worry you.
I would not pry, but please know that if there was anything I could do to help, I would.
It's all right. Connor already knows half of it. As you know, we've been trying to have a child, Connor, for a long time. Thus far, we have not been blessed even once. It takes its toll after a time.
You must not force such things.
Hahaha, sprawa wielce ci ciąży!
Nature will grant you with a young one when the time is right.
Badumc.
We hope you're right, Connor. At the very least, we are at peace here.
A, super. No dobra. Tak, mamy jeszcze tutaj troszeczkę misji, ale nimi zajmiemy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnych odcinkach Assassin's Creed 3 u mnie na kanale, kiedy pobawimy się w Connora Osadnika. Na razie.